Hejka, jestem Edyta i dzisiaj zapraszam Was na BOOKHAUL. Ostatni BOOKHAUL był pod koniec e, kwietnia, przed świętami, przed Wielkanocą, jeszcze zanim pojechałam do Torunia. E, I mam dzisiaj Wam do pokazania dwadzieścia książek, więc nie jest tak źle, umówmy się. Co prawda to są tylko te książki, które kupiłam i ich nie przeczytałam jeszcze, e, ale ja nigdy nie nadążam za swoim kupowaniem. Kupuję zdecydowanie więcej niż jestem w stanie przeczytać. E, I jak na mnie te dwadzieścia to i tak nie jest tak dużo. Dużo z nich to też są prezenty, więc tym bardziej dobra robota. Zwłaszcza, że miałam dużo takich kryzysów związanych ze studiami przez ten ostatni czas, a u mnie takie kryzysy równa się zwiększona chęć kupowania książek i takie impulsywne zamówienia. I nie zrobiłam tego. Ani razu. Ani razu tak nie zrobiłam, więc naprawdę nie jest źle. Eee, I tak. I teraz Wam opowiem po prostu, co do mnie, co doszło na moje półki przez te półtora miesiąca. Jedną z tych książek kupiłam dosłownie jakieś dwie godziny temu, e, dlatego że mieliśmy dzisiaj zaliczenie z jednego przedmiotu i wczoraj też zaliczenie z innego przedmiotu. No i dzisiaj jak wyszłyśmy z tego kolokwium, to moja koleżanka e, namówiła mnie. To było z jej strony bardzo nierozsądne, że w ogóle rzuciła ten temat. <laughs> Wiadomo było, że nie odmówię. Żebyśmy w nagrodę kupiły sobie książki. Ona też kupiła, już miała na oku inną, a ja wybrałam dla siebie Złą feministkę Roxane Gay w tłumaczeniu Anny Dzierzgowskiej. Bardzo chciałam przeczytać tę książkę, bo e, lubię Roxane Gay, lubię ją jako osobę, śledzę ją e, w social mediach i czytałam też inną jej książkę, Głód, e, Pamiętnik mojego ciała. Bardzo mnie poruszyła ta książka. E, a to jest zbiór takich tekstów, esejów o feminizmie. I myślę, że nie będzie to jakoś bardzo odkrywcza dla mnie książka, bo wydaje mi się, że jestem dość wyedukowana w tym temacie, ale zawsze takie teksty właśnie okołofeministyczne e, dają mi jakieś takie nowe tematy do refleksji, e, niekoniecznie jakieś, wiecie, prawdy objawione, ale właśnie mm, takie impulsy, żeby się zastanowić nad czymś i wyrobić sobie opinię o czymś, e, o czym wcześniej tej opinii nie miałam. E, I liczę, że tutaj właśnie też będą takie kawałki i e, że ta książka będzie taka mm, gdzieś tam dotykająca mojej wrażliwości i po prostu skłaniająca do refleksji. Więc bardzo jestem jej ciekawa i myślę, że będę ją czytać jeszcze jakoś może w tym miesiącu. Zobaczymy, jak mi czas pozwoli, bo ostatnio to powiem Wam, że z tym czytaniem to średnio mi idzie. Jestem bardzo taka zmęczona intelektualnie, zresztą fizycznie też. Mm.
ale taka przebodźcowana i mam taki natłok po prostu wszystkiego na studiach e, i, i w ogóle w życiu i tak pod takim względem emocjonalnym też, że bardzo trudno jest mi e, jeszcze czytać. Jakoś nie, nie ciągnie mnie tak aż do czytania. Jest to troszkę przykre, ale no takie, takie okresy też są, wiadomo. Um, w prezencie od mojego taty, bo tata był w Poznaniu służbowo i spotkaliśmy się na chwilę, a e, takim chyba naszym językiem miłości jest <laughs> dawanie sobie książek w prezencie. I dostałam od taty e, poezję Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. To piękne wydanie ze świata książki. Ja już je zaczęłam czytać, jak widać, tak powoli sobie podczytuję, po kilka utworów dziennie. E, ona jest naprawdę piękna, w środku ma jeszcze takie proste ilustracje. E, I powiem Wam, że nigdy wcześniej jakoś nie zaczytywałam się specjalnie w poezji Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. Znałam różne jej utwory, e, nawet całkiem sporo ich znałam, ale nigdy nie usiadłam tak do żadnej antologii jej wierszy, tak żeby zatopić się w tej twórczości i tak czytać wiele tych tekstów z rzędu. E, raczej trafiałam na różne, w różnych miejscach i, i w różnym czasie mojego życia. A tutaj w końcu mam okazję, żeby tak faktycznie się w niej zanurzyć i tak posmakować tego, jak ona pisze, a naprawdę wiele wierszy, które dotychczas przeczytałam, bardzo do mnie trafiły. Pozaznaczałam sobie nawet niektóre tutaj, takie, do których chciałabym wracać i e, dzięki temu pięknemu wydaniu to się czyta jeszcze lepiej, zwłaszcza że te takie kwiatowe, kobiece motywy bardzo pasują do pióra Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, która często bardzo tak delikatnie posługuje się słowem, jest taka eteryczna i subtelna w tym, a jednocześnie potrafi też być dosadna chwilami, więc to jest, e, to jest piękne w jej poezji i będę się zaczytywać dalej i pewnie Wam mówić o niej w podsumowaniu miesiąca, albo jeszcze w kolejnym miesiącu, zobaczymy. E, tutaj w ogóle one są, te książki nie są poukładane w jakimś logicznym porządku, po prostu biorę to, co mam pod ręką. Za pięć złotych w świecie książki dorwałam Javiera Mariasa Czarne plecy czasu. To jest taka jego książka non-fiction o tym, jak fikcja splata się z rzeczywistością i takim punktem zapalnym, e, pretekstem do napisania tej książki było wydanie przez Mariasa e, powieści Wszystkie dusze, po której wydaniu e, krytycy zaczęli roztrząsać podobieństwa między głównym bohaterem tamtej książki a samym Mariasem. E, I też niektórzy jego znajomi, jego bliscy e, zaczęli mieć do niego pretensje, że czerpał z nich, tworząc jakichś bohaterów, przy czym często to było nieprawdą. I dla Mariasa to było takie ciekawe, ciekawy przykład tego, jak Ta fikcja jakoś wniknęła w rzeczywistość i napisał cały obszerny tekst o tym wydarzeniu, ale też e, szerzej po prostu o tym właśnie temacie. Um, nie wiem, czy to jest dobra książka na początek z Mariasem. E, ja nigdy nic jego jeszcze nie czytałam, chociaż mam w planach już od dłuższego czasu też kilkukrotnie, mm, kilkoro z Was pisało w komentarzach o tym pisarzu, że jego utwory mogłyby mi się spodobać. I faktycznie bardzo chcę przeczytać coś Mariasa. Nie wiem, czy to jest dobre na początek, ale wiem, że kiedyś na pewno chcę to przeczytać i e, cieszę się, że dorwałam właśnie mm, w tym takim koszyczku z przecenami. Marias ma podobno takie bardzo charakterystyczne pióro e, i tak dokładnie analizuje przyczyny różnych wydarzeń, tak głęboko wchodzi e, w różne ciągi przyczynowo-skutkowe, które porządkują codzienną rzeczywistość. Mówię tylko to, co usłyszałam, bo tak jak wspominałam, nie czytałam nic nigdy Mariasa, więc jeszcze nie miałam szansy tego zweryfikować. O, tutaj akurat mam cztery książki, które kupiłam w jednym miejscu i, i tego samego dnia, bo mieliśmy taki wyjazd ze studiów do Krakowa i co prawda był bardzo napięty plan, ale znalazłam chwilę, żeby podskoczyć do Dedalusa. Dedalus to jest jedno z moich ulubionych miejsc, takich książkowych, jedna z moich ulubionych księgarni. Zawsze tam znajduję coś nowego, mimo że te książki nie zmieniają się aż tak często. Tam te dostawy nie są jakieś bardzo hurtowe, ale jednak zawsze coś tam nowego wpadnie mi w oko i tym razem też tak było. Kupiłam cztery książki. Jedną z nich jest Krystyny Rodowskiej Na szali znaków. To jest zbiór wierszy czternastu francuskich poetów, które właśnie przełożyła i, i dokonała tego wyboru Krystyna Rodowska. Chciałabym Wam przeczytać, jacy są tutaj poeci. Niestety <laughs> nie jestem w stanie wymówić ich nazwisk. Nie znam francuskiego. I ja też żadnego z tych poetów nie znam, ale słyszałam o tej antologii od osoby, która czyta dużo poezji i uważa ją za bardzo dobrą, bardzo dobry zbiór. Więc myślę, że to jest dobra okazja, żeby się tak zagłębić trochę w dwudziestowieczną poezję francuską. Tutaj tych wierszy jest naprawdę dużo, jest czterysta stron wierszy francuskich, więc to tak do poszerzania horyzontów, jeśli chodzi o poezję.
Kupiłam też Jak pokochać centra handlowe Natalii Fiedorczuk. To jest debiut Fiedorczuk, za którego ona dostała paszport polityki w dwa tysiące szesnastym. Też już długo chciałam przeczytać tę książkę. To jest powieść o e, kobiecie, która, m, dla której macierzyństwo m, okazuje się trudniejsze niż myślała, że będzie. E, I brzmi to dość tak ym, mało oryginalnie i dość sztampowo, ale wierzę, że w tej książce coś musi być, bo nie tylko została odznaczona paszportem polityki, ale też słyszałam bardzo dużo opinii takich pozytywnych od osób, które, mm, których gust i których opinie sobie cenię. Więc mam nadzieję, że też znajdę w tej książce coś dla siebie, zwłaszcza że lubię czytać o różnych doświadczeniach kobiet, więc o różnych aspektach związanych z kobiecością, więc um, myślę, że to może być coś dla mnie. I jeszcze dwie książki takie bardziej naukowe, Helmuta Lethena, Cień fotografa, Obrazy i ich rzeczywistość. I tutaj mm, zwróciłam uwagę na tę książkę ze względu na po pierwsze wydawnictwo, bo wydało to Universitas, a po drugie przeczytałam opis z tyłu i tutaj na początku jest odwołanie do Rolanda Bartha i później do Roberta Capy, Mariny Abramowicz i generalnie pytanie takie kluczowe tej książki to jest, ile rzeczywistości kryje się w lub za obrazem. I z tego, co zrozumiałam, to jest taka wędrówka po dwudziestowiecznej historii, e, historii sztuki, historii mediów i próba sproblematyzowania tej relacji e, obraz-rzeczywistość. Więc myślę, że też to może być e, dość rozwijające dla mnie. I kupiłam też Obóz Muzeum Trauma we współczesnym wystawiennictwie. To jest e, zbiór tekstów różnych autorów pod redakcją Małgorzaty Fabiszak i Marcina Owsińskiego. No i to jest właśnie, jak sam tytuł wskazuje, książka o wystawiennictwie i traumie. Przeczytam Wam kilka tytułów tekstów, które są w tym zbiorze zawarte. Mamy tutaj na przykład um, muzea martyrologiczne jako przestrzenie pamięci i edukacji, albo um, formy podtrzymywania i konstruowania pamięci zbiorowej, um, afektywna przestrzeń przekazu doświadczenia traumatycznego, pomiędzy sztuką a polityką, estetyka reprezentacji śmierci w ekspozycjach historycznych. Więc to jest e, takie chyba jednak już dość specjalistyczne, ale mnie bardzo interesuje temat wystawiennictwa mm, i to w sumie Pod wpływem moich studiów. Wcześniej zupełnie się tym tematem nie interesowałam i on jakoś nie istniał w mojej głowie za bardzo, a teraz dzięki studiom zaistniał, a wydaje mi się, że kategoria w ogóle przedstawiania historii i przedstawiania traumatycznych wydarzeń historii zwłaszcza w kontekście wystawiennictwa jest ciekawym tematem. Mam tutaj też jedną książkę, którą zabrałam z Torunia i tak naprawdę rodzice kupili ją dla siebie, ale ja ją zabrałam. <laughs> E, oni tam mają dużo książek, spokojnie, poradzą sobie. E, ja też mam dużo, ale poczułam, że to jest książka dla mnie. I, <laughs> i nie mówi to o mnie nic dobrego, bo to jest What the F Benjamina Bergena. Benjamin Bergen to jest e, kognitywista i językoznawca. I tutaj właśnie analizuje przeklinanie, e, jaki związek ma przeklinanie na przykład z e, inteligencją, wrażliwością e, ludzi. On tutaj dowodzi, że oferują nam przekleństwa możliwość spojrzenia z nowej perspektywy na to, jak mózg przetwarza język i dlaczego języki świata e, tak różnią się od siebie, więc takie językoznawcze analizy e, w odniesieniu do właśnie przekleństw. I generalnie ja jestem osobą, która bardzo dużo klnie. Może to dla niektórych z Was będzie zaskoczenie albo zawód, <laughs> bo na filmach tego nie robię, staram się tego nie robić, ale no na co dzień przeklinam za dużo w mojej ocenie i wielokrotnie już próbowałam to zmienić, ale nie jest to proste, zwłaszcza jak się już tak mocno zakorzeni i e, nawet jeśli się zna dużo słów, to, to czasami trudno e, zrezygnować z tych takich bardzo mocno emocjonalnie nacechowanych, e, więc e, tak, taka przy okazji e, niechlubna <laughs> prawda o mnie e, przy okazji książki o przeklinaniu. Enrique Vila-Matas i Eksploratorzy Przepaści. E, tłumaczenie, już Wam mówię, jest Katarzyny Okrasko i Carlosa Rodana Casasa. E, I to jest e, zbiór jego opowiadań, zbiór opowiadań Vila-Matasa. Znam tego autora z innego jego mm, opowiadania, chyba można to nazwać opowiadaniem. Bardzo mi się podobało. On mm, cały czas balansuje tak na pograniczu prawdy i fikcji i jego teksty są mocno meta, metaliterackie, mm, mocno takie... On jest bardzo samoświadomy, e, kiedy tworzy fikcję i jego książki zawierają też taką refleksję nad e, Nad tą znowu relacją między fikcją a rzeczywistością, tak samo jak było w przypadku tego Mariasa. I tamto opowiadanie, które czytałam jakoś w zeszłym roku, albo może na początku tego nawet, ale wydaje mi się, że to jeszcze był zeszły rok, bardzo mi się podobało, zrobiło na mnie duże wrażenie i było tak skonstruowane, tak misternie skonstruowane, takie przemyślane i złożone, że nie mogę się doczekać, aż poznam inne utwory e, Vii Matasa. To jest w ogóle hiszpański e, współczesny pisarz. Bardzo, bardzo ciekawa osoba. Książka, którą teraz czytam, czyli Mary Rose postanawia żyć, żyć Anne Marie McDonald. E, to jest powieść, przetłumaczyła ją Jolanta Kiełbas. E, I jest to powieść o małżeństwie, o dwóch kobietach, które e, wychowują razem dwójkę dzieci e, i jedna z tych kobiet e, jest dyrektorką teatru, a druga, tytułowa Mary Rose, zrezygnowała z kariery zawodowej, ona była pisarką, ale zrezygnowała z kariery zawodowej, żeby zajmować się dziećmi i prowadzić dom, czyli została taką kurą domową, zgodziła się na tę rolę i e, po prostu prowadzi to gospodarstwo domowe. Akurat kiedy dzieje się akcja, jej żony nie ma w domu, jest na wyjeździe e, takim służbowym i widzimy, jak Mary Rose organizuje sobie jakoś swoją codzienność i próbuje okiełznać wszystkie obowiązki, których jest naprawdę dużo. Jej relacje z dziećmi okazuje się, że nie są takie proste, jakby się wydawało na początku i też e, relacje z innymi ludźmi, z jej rodzicami, e, relacja też z samą sobą jest bardzo trudna i tam jest dużo takich skrytych, nieprzepracowanych, e, wypieranych cały czas emocji. E, mamy też retrospekcję do dzieciństwa Mary Rose i powoli, stopniowo odkrywamy coraz więcej jej um, tajemnic z jej przeszłości i tego, co ją ukształtowało, przy czym nie wszystko jest powiedziane tak bardzo wprost. I jak na razie bardzo mi się ta książka podoba. Ja słyszałam o niej kiedyś w kontekście książek queerowych, z reprezentacją queerową i zainteresowało mnie właśnie to, że mamy tutaj do czynienia z tak, taką rodziną, która wpisuje się jakoś w taki stereotyp rodziny, gdzie właśnie jedna osoba pracuje, druga zajmuje się domem, ale tutaj to jest małżeństwo jednopłciowe, więc to jest, wydaje mi się, dość ciekawe i e, też ona mocno wchodzi w taką psychologię bohaterki, więc e, odnajduję się jak na razie w tej powieści bardzo. Już jestem za połową, więc niedługo będę Wam o niej mówić. I mam tutaj też Evie Babitz, e, Evie w Hollywood. Bardzo mnie intryguje ta postać. Babitz to była e, artystka, pisarka mm, i ikona tak naprawdę artystycznego światka Los Angeles w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Bardzo mocno wsiąknęła w to środowisko i tak naprawdę była bardzo wpływowa i wyznaczała różne trendy, e, budziła bardzo dużo zainteresowanie, duże zainteresowanie i w środowisku, i poza nim, e, więc niezwykle taka charakterystyczna, wyrazista postać. A to jest jej zbiór opowiadań, opowiadaniu, esejów. I to jest w znacznej części fikcja literacka, ale nie do końca się da odróżnić, co jest fikcją, a co jest prawdą. Cały czas powraca dzisiaj do nas ten temat. To jest jakiś znak, że powinnam przeczytać te książki, e, które właśnie o tym są. Mm. I to jest taki portret właśnie e, światka artystycznego Los Angeles. Książka, którą odkupiłam od Julki Prokop, może ją kojarzycie, bo e, miała przez bardzo długi czas kanał na BookTubie, e, teraz prowadzi jeszcze cały czas Bookstagrama. E, odkupiłam od niej Shuggiego Baina Douglasa Stewarta w przekładzie Krzysztofa Cieślika i to jest bardzo głośna książka. Myślę, że e, słyszeliście o niej w większości. Mm, dostała nagrodę Bookera dwa lata temu e, i jest to książka o chłopcu, który wychowuje się z matką alkoholiczką. To są lata osiemdziesiąte, lata osiemdziesiąte w Glasgow. I strasznie trudny temat i podobno bardzo ciężka jest ta książka, bardzo przytłaczająca i tutaj też jest to wszystko pisane takim, taką gwarą, więc tym bardziej myślę, że może mi się to czytać dość no nie tak płynnie może jak niektóre inne powieści, ale bardzo chcę się z tą lekturą zmierzyć i ciekawa jestem, jak ją odbiorę, bo też słyszałam dużo e, skrajnych zupełnie opinii. E, też od taty dostałam e, książkę o twórczości Ewy Lipskiej. Stoję i patrzę, na czym ten świat stoi. E, w redakcji Wojciecha Ligenzy i Anety Piech-Klikowicz. I tutaj też są bardzo różne teksty mm, o, o twórczości Ewy Lipskiej, która jest w ogóle jedną z moich ulubionych poetek. Niektóre tutaj te teksty to są interpretacje, analizy jednego wiersza, niektóre są takie bardziej przekrojowe, o danym wątku, na przykład w twórczości Lipskiej. I ja bardzo zawsze chętnie czytam o poezji Lipskiej, bo, bo kocham, kocham tę twórczość. Miałam też kiedyś na targach książki okazję porozmawiać z panią Ewą Lipską i powiedzieć jej o tym, jaka jej twórczość jest dla mnie ważna. Mam nawet takie zdjęcie, jak e, mówię coś do niej i ona mnie tak głaszcze po ramieniu i to jest tak słodkie zdjęcie i wspaniałe wspomnienie. E, pani Ewa Lipska to jest cudowna osoba i świetna poetka, więc e, ciekawa jestem, jakie różne nowe wątki się przede mną odsłonią po lekturze właśnie tej książki. I ostatnie kilka książek to są już książki typowo historyczno-artystyczne, historyczno-sztuczne, jak to się u nas mówi w środowisku potocznie. One są znajomego moich rodziców, który teraz likwiduje część swojej biblioteczki i właśnie do mnie spłynęło e, kilka jego książek. Spłynie jeszcze więcej, ale na razie mam tutaj jakąś ich część. E, I tutaj pokażę tak troszkę szybciej, bo to też są już bardziej, wiecie, mm, takie specjalistyczne rzeczy, może nie specjalistyczne, ale takie bardziej ukierunkowane gdzieś tam na konkretne pola zainteresowań i niekoniecznie wszystkich tutaj to <laughs> może interesować. Mam tutaj takie dwie książki z serii, którą kolekcjonuję. To jest seria z tego wydawnictwa, wydawnictwo artystyczne i filmowe i ta seria nazywa się Style, kierunki, tendencje. Mam tutaj rzeźbę współczesną Adama Kotuli i Piotra Krakowskiego i sztukę bizantyjską, którą napisał francuski pisarz Henri Stern. Chyba. Mam tu też polską sztukę gotycką Janusza Kębłowskiego, Michaela Lewiego od Giotta do Cézanne'a, zarys historii malarstwa zachodnioeuropejskiego i tu są kolorowe reprodukcje. A to zawsze jest, <laughs> jest bardzo duży plus w takich książkach o sztuce. Velázqueza na przykład mamy. Stefana Morawskiego Na zakręcie od sztuki do posztuki. E, różne takie rozważania na temat tego, jak sztuka się zmienia i e, jak na przykład teraz odchodzi się już od czystej estetyki, e, o awangardzie i tak dalej. Trochę obawiam się, że ta książka może być mocno mm, taka um, dekadencka i taka um, katastroficzna, że w ogóle zmierzamy ku upadkowi, ale mam nadzieję, że, że nie będzie to aż tak wyczuwalne, że będzie mnie to jakoś irytować. I Krystyny Czerni, Rezerwat sztuki tropami artystów polskich dwudziestego wieku. Z tej książki się bardzo cieszę, bo po pierwsze to Krystyna Czerni, a po drugie to są bardzo różne teksty o przeróżnych osobach. Wielu też nie znam tych artystów, ale no na przykład z takich trochę bardziej znanych to jest tutaj o Jerzym Nowosielskim, o Kazimierzu Mikulskim, Marii Jaremie, o Józefie Czapskim, Stanisław Rodziński jest, więc przeróżne, przeróżne osoby, przeróżne sylwetki artystów I super, bo zawsze się tak bardzo cieszę, jak moja e, historyczna, artystyczna biblioteczka się powiększa, to zawsze moje serduszko rośnie i czuję, że mam taki, tak coraz więcej możliwości rozwoju, to jest bardzo fajne. I to jest wszystko zasadniczo, co miałam Wam do pokazania. E, nie było nawet tego tak bardzo dużo, no sami przyznajcie, nie było tak źle. <laughs> Mam nadzieję, że coś Was zainteresowało. Jak zwykle było dość różnorodnie, więc mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie. E, dajcie mi koniecznie znać, jak, jak to tam z tym było, czy e, coś może z tego czytaliście, e, albo opowiedzcie mi też o Waszych e, zakupach ostatnich, jakichś książkach, z których się szczególnie cieszycie, że mm, wzbogaciły Waszą biblioteczkę, a ja już się będę z Wami żegnać i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!